Fiat Panda. Silnik 1.1, moja Panda. Jestem szczęśliwym posiadaczem tego sprzęta od listopada chyba, nawet wersja z hakiem. Tu mam hak, tylko ktoś mi ukradł. Tu mam gniazdeczko, co można podłączyć się. No i tak to wygląda, właśnie go odkurzyłem. Ładnie wygląda, pokażę. Zawsze był Zetor na kanale. Corsa też była, ale Pandy nie było. Oczywiście pasy bezpieczeństwa, kwestia bezpieczeństwa. Prima sort. Tu jest przejechane, nie wiem, tu tak w miarę to czysto wygląda. Zobaczymy, ile to jest przejechane. Oj, zimno dzisiaj mamy, kurczę, chyba. O, tu mamy 183 300, a ja zrobiłem 2200, 120, no i 500, no to 3000. Tu radio było, ale tu jest radio, ale nie podłączone jest. A tak to skrzynia widać, że trochę ten bez sprzęgła to nie będę używał. To wersja bez wspomagania. Panda jest tania w utrzymaniu przede wszystkim. Bardzo tania. To wam pokażę taki przykład części zamiennych łatwo dostępnych. Akumulator, wiadoma rzecz, ale zginął mi korek od wlewu oleju. No i co zrobiłem? Poszłem do sklepu, ale tam 9 zł kosztuje. Ale zastąpiłem go szmatą. Nie można? Można. Tanio. Wręcz przeciwnie, tu płyn będę uzupełniał, się olej zmienia. Olej jest, to nie będę tam nawet zaglądał. Tu jest korek, mój nowy. Szmata wytrzyma, huhu, jeszcze trochę wytrzyma, nie? No i co tu powiedzieć, ogólnie to fajny samochodzik, przyjemny, nie? To szmata szczególnie, <clears throat> ale będzie. Wytrzyma olej, zdrowy silnik, bo jak mechanik wczoraj powiedział, bo oleju nie wyrzuciło ci, to zdrowy silnik. Okej, pozdrawiam cieplutko, Michał.